Witaj w sekcji z kursu TypeScript dla testera Ekspresowe podstawy. Wszystkie materiały z tego nagrania i dodatkowe bonusy znajdziesz na naszej stronie jaktestowac.pl. Link do tych materiałów znajdziesz pod tym nagraniem. Jeśli chcesz dokładniej poznać język TypeScript, to rzuć okiem na nasz kurs JavaScript oraz TypeScript dla testera. Tam znacznie dokładniej i na praktycznych przykładach omawiamy te zagadnienia. A jeśli interesuje Cię automatyzacja, to koniecznie rzuć okiem na nasz kompleksowy program o profesjonalnej automatyzacji z Playwright. A teraz, nie przedłużając, wskakujmy już do języka TypeScript. Cały materiał do tej lekcji znajdziesz w naszym darmowym repozytorium, a link do niego znajdziesz pod tym nagraniem. Kod, na którym będziemy tutaj pracować, znajduje się w katalogu Theory, następnie 4-arrays and loops w pliku w module 1-arrays. I w tej lekcji pokrótce opowiem Ci, czym są tablice w TypeScripcie. Tablice, często nazywane listami, jest to konstrukcja, pewien typ, który zawiera w sobie inne wartości, inne elementy. Czyli taka tablica jest też strukturą danych. No i tutaj też możemy od razu przejść do przykładu i sposobu deklarowania tablic w TypeScripcie. Od razu przykład. Mam tutaj zadeklarowaną nową zmienną, następnie dwukropek i podajemy jej typ. I w przypadku tablic, tablicę deklarujemy w ten sposób, że najpierw określamy, jakiego typu elementy ta tablica będzie przechowywać. W tym przypadku będziemy tworzyć tablicę, która będzie przechowywać elementy typu string. Następnie dodajemy właśnie znacznik nawiasów kwadratowych i cały taki zapis oznacza, że tworzymy tablicę, która będzie przechowywać elementy typu string. Tutaj od razu przypisujemy wartość do naszej zmiennej. Za pomocą nawiasów kwadratowych podajemy po przecinku wartości, które będą się znajdować w tej tablicy. Również od razu możemy przetestować ten skrypt, jak on działa. Przejdźmy do pliku package.json, a następnie odnajdźmy nasz skrypt T4S1, który jest odpowiedzialny za uruchomienie kodu, który znajduje się w tym module. Odnajdźmy sobie sekcję Declaring an Array i faktycznie mamy tutaj wyniki i widzimy, jak to się prezentuje tablica. Wracając do przykładów, mamy też możliwość oczywiście deklarowania tablic innych typów, na przykład tablicy, która będzie przechowywać wartości numeryczne. Jednak też nic nie stoi na przeszkodzie, aby skorzystać z wiedzy, którą już mamy na temat union types, czyli żeby tablica przechowywała w sobie wartości różnych typów. I możemy to zrobić za pomocą tego typu konstrukcji, czyli nazwa zmiennej dwukropek, następnie w nawiasach korzystamy z konstrukcji union types, czyli podajemy typy, oddzielając je pipe'em, czyli pionową kreską, a następnie za nawiasem tutaj dodajemy jeszcze nawiasy kwadratowe. Takie określenie typu oznacza, że deklarujemy sobie tablicę, która może przechowywać zarówno typy string, jak i typy number.
Tutaj od razu ją inicjalizujemy z tego typu wartościami, czyli faktycznie są wartości typu string, jak i wartości typu number i tą różnicę w typach również widzimy przy wypisaniu tablicy na konsoli. Więc tak w dużym skrócie wygląda praca z inicjalizacją tablic. Ale co jeśli chcielibyśmy dostać się do konkretnej wartości z tych tablic? I tutaj z ratunkiem i pomocą przychodzi operator nawiasów kwadratowych. Zatem przejdźmy od razu do przykładu. Mam tutaj zadeklarowaną zmienną, która jest tablicą przechowująca wartości typu string. Mam tutaj też przypisane tego typu wartość początkową do tablicy, czyli to tak naprawdę trzy wartości w tablicy. I teraz, aby dostać się do wartości pierwszej, czyli do red, to wystarczy, że wykorzystamy nawiasy kwadratowe, a w nich podamy indeks elementu. Czyli co to oznacza? Czyli pierwszy element będzie miał indeks 0, drugi element będzie miał indeks 1, a trzeci element będzie miał indeks 2. Czyli tego typu zapis będzie odnosił się do pierwszego elementu, czyli do wartości red. I faktycznie taką wartość powinniśmy otrzymać na konsoli. A jeśli chcielibyśmy się odnieść do drugiego elementu, to musimy wykorzystać indeks 1, który odnosi się do drugiego elementu w tablicy o indeksie 1. I tak w dużym skrócie wygląda inicjalizacja tablic i dostęp do elementów, które się w tych tablicach znajdują. Jednak to jeszcze nie koniec materiału, który dla Ciebie tutaj przygotowałem. W drugim module 1.2 Arrays Operations przygotowałem dla Ciebie też taki skrót podstawowych operacji, jakie możemy wykonywać na tablicach. Zatem otwórzmy sobie teraz ten moduł, a następnie przejdźmy do pierwszych podstawowych modyfikacji tablicy. Pierwsza operacja to jest dodawanie elementów do tablicy. Zmienna, jeśli będzie typu tablicowego, udostępnia nam pewne metody, z których możemy skorzystać. Czyli tutaj sobie inicjalizujemy zmienną właśnie typu tablicowego, a następnie później na niej możemy wykonać pewne metody. Aby wykonać metodę, po prostu bierzemy zmienną kropka, a następnie nazwa metody, a metoda push oznacza, że dodajemy do końca tablicy kolejny element, czyli tego typu zapis tasks push code spowoduje, że tą wartość code dodamy tutaj do końca tablicy. Czyli finalnie otrzymamy tego typu tablicę, gdzie tutaj na samym końcu dodaliśmy właśnie ten element do tej tablicy. Dobra, ale co jeśli chcielibyśmy na przykład podmienić jeden z tych elementów, które już się znajdują w tablicy? Załóżmy, że na przykład ten drugi element chcielibyśmy podmienić na inną wartość. I teraz, aby podmienić ten element na inną wartość, wystarczy, że wykorzystamy tego typu konstrukcję, czyli odnosimy się do naszej tablicy. Następnie wykorzystujemy właśnie operator nawiasów kwadratowych. Tu mamy informację na temat indeksu. On wskazuje na drugi element w tablicy. Pamiętaj, bo elementy w tablicy są indeksowane od zera. I finalnie cała ta konstrukcja spowoduje, że ta wartość wskoczy na miejsce tej wartości, a w wyniku otrzymamy tego typu tablicę. Ok, było dodawanie elementów do tablicy, a co jeśli chcielibyśmy usuwać elementy z tablicy? To mam do tego też bogaty zbiór metod, mianowicie zaczynając od końca, aby usunąć ostatni element z tablicy, wystarczy, że wywołamy sobie metodę pop na naszej tablicy, czyli mając taką tablicę, wywołując taką metodę, spowodujemy, że ten ostatni element z tablicy zostanie z tej tablicy usunięty.
A my skończymy z tablicą trójelementową. A co jeśli chcielibyśmy usunąć pierwszy element z tablicy? To wystarczy, że wykonamy metodę shift. Shift spowoduje, że pierwszy element z tablicy zostanie usunięty, a my skończymy z kolei z takim zestawem elementów tablicy. Ok, a co jeśli chcielibyśmy usunąć jakieś elementy ze środka tablicy? Do tego służy metoda splice. Metoda ta przyjmuje dwie wartości. Pierwsza wartość to jest indeks, od którego zaczynamy. W tym przypadku mam tutaj jedynkę, czyli to znaczy, że zaczynamy od indeksu pierwszego, czyli tak naprawdę od elementu drugiego, a następnie druga wartość, czyli dwójka, oznacza, że interesują nas dwa kolejne elementy, czyli w tym przypadku dwójka oraz trójka. I finalnie taki zapis spowoduje, że dwójka i trójka zostaną usunięte, a my skończymy z małą tablicą właśnie tego typu. W ten sposób prezentują się tablice w TypeScriptie. Tutaj zachęcam Cię do eksperymentowania. Wykorzystaj kod, który dla Ciebie przygotowałem, modyfikuj go, uruchamiaj i testuj, jak działają tutaj różne funkcje oraz rozwiązania. Dzięki temu utrwalisz wiedzę tutaj zdobytą. Cały materiał do tej lekcji znajdziesz w specjalnie przygotowanym repozytorium, a kod do tej lekcji znajduje się w katalogu Theory 4-arrays and loops, w pliku w module 2-array-methods.ts. I w tej lekcji opowiem Ci o dodatkowych metodach, które typ tablicowy nam udostępnia. We wcześniejszej lekcji podczas inicjalizacji tablic pokazałem Ci podstawowe metody, m.in. metodę push, która pozwala na dodawanie elementów do tablicy, metodę shift, która usuwa pierwszy element z tablicy oraz metodę splice, która pozwala na usunięcie wybranych elementów z tablicy. Jednak tablice udostępniają nam znacznie więcej różnego rodzaju atrybutów oraz metod. Od razu przejdźmy do przykładu. Mamy tutaj zadeklarowaną tablicę, trzy elementy typu string. Bardzo teraz ważnym atrybutem, który taki typ tablicowy nam udostępnia, jest atrybut length. Atrybut length dostarcza nam informacji, ile jest elementów w danej tablicy. I wykorzystujemy go właśnie w ten sposób, czyli fruits.length. Zauważ, że nie jest to metoda, tylko jest to atrybut, gdyż przy odniesieniu się do length nie używamy nawiasów okrągłych. No i tego typu zapis spowoduje, że na konsoli otrzymamy wartość 3. Tutaj również możemy od razu uruchomić ten moduł. Wejdźmy sobie do pliku package.json, odnajdźmy sobie skrypt, który uruchomi nasz moduł. To będzie T4S2, czyli run script. Wróćmy do modułu i zobaczmy, jaki wynik otrzymamy na konsoli. Ok, po chwili dostaliśmy wynik. Zanawigujmy tutaj na samą górę naszego terminala. Mamy tutaj sekcję length. No i taki wynik otrzymaliśmy, czyli faktycznie mogliśmy się dowiedzieć, że ta tablica ma trzy elementy. Kolejną bardzo przydatną metodą jest metoda includes. Dzięki tej metodzie możemy sprawdzić, czy dany element występuje w tablicy. Czyli wykorzystujemy go w ten sposób, że na naszej zmiennej typu tablicowego wywołujemy metodę includes, która przyjmuje pewną wartość, wartość, która zostanie sprawdzona, czy występuje w naszej tablicy. I tego typu zapis zwróci nam wartość true, gdyż ta wartość znajduje się w naszej tablicy, tutaj wcześniej zadeklarowanej.
Natomiast tego typu zapis zwróci nam oczywiście false, gdyż tego typu wartość nie występuje w naszej tablicy. Świetnie, to kolejnym tutaj przykładem jest metoda push, którą poznałeś już we wcześniejszej lekcji i ona powoduje dodanie elementu do końca tablicy. Idąc dalej, mamy tutaj też metodę pop, która powoduje usunięcie elementu z końca tablicy i ją również poznałeś w poprzednim nagraniu. Mamy później też metodę indexOf. Metoda indexOf, podobnie jak includes, sprawdza, czy dany element znajduje się w tablicy, ale zamiast informacji true albo false, czyli prawda, fałsz, czy dana wartość znajduje się w tablicy, metoda indexOf zwraca nam informację, na której pozycji znajduje się szukany przez nas element. Czyli dla przypomnienia, nasza tablica wyglądała w ten sposób. No i wywołując sobie teraz na tablicy metodę indexOf, przekazując do niej taką wartość, na konsoli powinniśmy otrzymać wartość 2, a indeks 2 oznacza, że szukamy trzeciego elementu w tablicy. Dlaczego? Bo numeracja indeksów zaczyna się od zera. Kolejną mega przydatną metodą w pracy z tablicami jest metoda join. Metoda join pozwala na scalenie wszystkich elementów, które znajdują się w tablicy i pozwala również na dodanie separatora. Czyli na przykład jeśli mamy tablicę imion i chcemy ją ładnie zaprezentować użytkownikowi, to wystarczy, że wykonamy sobie metodę join, przekażemy separator, czyli wartość, która znajdzie się pomiędzy elementami w tablicy, a następnie dostajemy z tego wartość typu string i możemy ją zaprezentować na przykład na konsoli. Czyli w tym przypadku dostaniemy tego typu prezentację w wyniku na konsoli, czyli tutaj możemy dostać właśnie tego typu ładnie sformatowaną wartość. Kolejnymi dwoma bardzo przydatnymi metodami, które spotkasz w pracy z tablicami, jest metoda filter oraz metoda map. Obie te metody pozwalają na wyszukiwanie konkretnych elementów w tablicy. Jednak są odrobinę bardziej skomplikowane, gdyż wymagają też określenia funkcji, w jaki sposób będziemy szukać tych elementów. I tu mam taki bardzo prosty przykład. Mam tutaj metodę filter, która przyjmuje tutaj trochę bardziej skomplikowaną konstrukcję jako parametr wejściowy. Mianowicie dla każdego elementu, który znajduje się w tej tablicy, sprawdzamy, czy dany element ma więcej niż 5 znaków. Dla naszej tablicy, która przechowuje napisy, czyli wartości typu string, sprawdzamy dla każdej wartości, czy ma długość, liczbę znaków większą niż 5. I teraz ten warunek jest sprawdzany dla każdej z wartości, która znajduje się w tablicy i każda z wartości, która spełnia ten warunek, zostanie tutaj zwrócona do nowej tablicy i tutaj w tym przykładzie, korzystając właśnie z takiego zapisu, dostaniemy tablicę dwuelementową, gdyż tylko dwa elementy spełniają ten warunek, czyli mają więcej niż 5 znaków. Czyli reasumując, metoda filter pozwala nam filtrować elementy znajdujące się w tablicy. Druga metoda, o której wspominałem, to jest metoda map. Ona również pozwala na wyszukiwanie elementów, ale pozwala na modyfikowanie tych elementów. Czyli mamy tutaj ponownie tablicę napisów, map, a następnie tutaj ponownie taką bardziej skomplikowaną konstrukcję, którą jeszcze omówię w kolejnych lekcjach. I tutaj dla każdego elementu z tej tablicy, każdy napis zamieniamy na napis z dużymi literami. I tak prezentują się prawdopodobnie najczęściej wykorzystywane metody oraz atrybuty związane z listami.
Tutaj poza samym tym kodem również poniżej znajdziesz odrobinę teorii, jak i linki do zasobów zewnętrznych. Tutaj mega zachęcam Cię do eksperymentowania, do wykorzystania tego kodu, który przygotowałem, aby go uruchamiać, modyfikować i testować różne rozwiązania. To również była mega skondensowana wiedza na temat metod, które udostępniają nam tablice. Zanim przejdziemy dalej, mam do Ciebie prośbę. Jeśli podoba Ci się to nagranie, daj mi łapkę do góry oraz zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie ominą Cię nowości, a mi pozwolisz dotrzeć do większego grona odbiorców. A teraz, nie przedłużając, wracajmy do języka TypeScript. Materiał do tej lekcji znajdziesz przygotowany przez nas repozytorium w katalogu Theory, w katalogu 4-Arrays and Loops, w pliku 3-for loop. I tutaj w dużym skrócie poznasz pętlę. Pętla w dużym uproszczeniu w programowaniu jest to konstrukcja, która pozwala wykonać dany blok zadaną liczbę razy. Przykładowo mam tutaj taki przykład, gdzie chcę 3 razy wypisać informację na konsoli. Mógłbym to zrobić właśnie w ten sposób, no tylko to jest powielenie tego kodu i jeśli bym chciał go zmodyfikować, to teraz każdy element musiałbym zmodyfikować. W przypadku 3 elementów to jest niewielki problem. Jednak jeśli miałbym tych elementów znacznie więcej, to już by to mogło być uciążliwe. Dlatego mamy pętlę. I przykład pętli wygląda w ten sposób. Jest to konstrukcja ze słówkiem kluczowym for i konstrukcja ta zawiera również warunek, ile razy chcemy powtórzyć kod, który się w tej pętli znajduje. I tego typu zapis oznacza, że sobie tutaj deklarujemy taką tymczasową zmienną o nazwie i od iteracja. Następnie chcemy, aby pętla wykonywała się dopóki ta zmienna ma wartość mniejszą bądź równą 3, a ostatnia wartość, która tu się znajduje, i++, czyli dla przypomnienia z poprzedniej lekcji inkrementacja, powoduje, że za każdym razem, przy każdym przejściu tej pętli zwiększamy wartość, jaka się znajduje w i o 1. I teraz w ciele pętli for mamy tego typu kod, czyli po prostu wypisujemy informację na konsoli i dodatkowo wypisujemy, jaką wartość ma nasza zmienna i. Finalnie na konsoli otrzymamy tego typu wynik, czyli przy pierwszym wykonaniu tej pętli dostaniemy coś takiego, hello number i wartość i początkowa, czyli 1. Następnie kod przechodzi do początku pętli, zwiększa wartość i o 1 zgodnie z tym tutaj trzecim parametrem, czyli i++. Następnie sprawdzany jest warunek końcowy, czy i jest nadal mniejsze bądź równe 3. Jest. Dlatego też pętla wykonuje się kolejny raz. I tutaj dostajemy też drugi wynik na konsoli. Po drugim wykonaniu przechodzimy na początek, inkrementujemy i o 1, sprawdzamy warunek. Warunek jest nadal spełniony, czyli i jest mniejszy od 3, czyli trzeci raz wykonujemy kod, który znajduje się w pętli. Po tym wracamy znowu na początek, zwiększamy i do wartości 4 Sprawdzamy warunek. W tym przypadku już warunek nie jest spełniony, bo 4 jest większe od 3, czyli kod już nie zostanie wykonany, tylko przechodzimy dalej. Tutaj zastosowałem taki prosty przykład ze zmienną i od inkrementacja, jednak warto tą zmienną nazywać lepiej dla czytelności. I tutaj mamy drugi przykład, gdzie sobie wypisujemy informację na konsoli i ja tą zmienną nazwałem sobie jako counter, czyli jako licznik, który zwiększamy od 1 do 5, podobnie jak poprzednio. I teraz też uruchomimy sobie ten kod, zobaczmy, jak to wygląda na konsoli. Czyli przejdźmy szybko do pliku package.json, następnie odnajdźmy sobie skrypt t4s3 run script i po chwili dostaliśmy tutaj wynik. Odnajdźmy sobie sekcję loop from 1 to 5 i to jest właśnie ta sekcja i dokładnie taki wynik otrzymaliśmy na konsoli. Czyli tak w dużym skrócie działają pętle, ale połączmy teraz wiedzę związaną z pętlami, z pętlą for, z tablicami, które poznaliśmy już w poprzednich nagraniach. Załóżmy, że mamy teraz taką tablicę z trzema elementami i chcielibyśmy na konsoli wypisać każdy element z tej tablicy. Jak to zrobić? Właśnie za pomocą pętli for oraz właściwości, którą dostarcza nam tablica. Mianowicie możemy sobie teraz zapisać pętlę w ten sposób, że mamy ponownie for, deklarujemy sobie jakąś zmienną o wartości 0, następnie tutaj określamy warunek, dla którego pętla ma się wykonywać, czyli do przypadków, kiedy wartość w naszej zmiennej i jest mniejsza niż liczba elementów w naszej liście, a na końcu zwiększamy, inkrementujemy sobie wartość i. I teraz każdy element wypisujemy sobie na konsoli. I faktycznie po uruchomieniu tego kodu na konsoli otrzymamy tego typu wynik. Dobra, ale zapytałbyś, dlaczego tutaj na przykład jest wartość 1? Gdyż my tą zmienną i i wartość, która się w niej znajduje, traktujemy jako indeks dla elementów tablicy. A jak pamiętasz, indeks w tablicy zaczyna się od zera, czyli pierwszy element w tablicy określony jest za pomocą indeksu 0. Czyli dzięki temu, że tutaj sobie zaczęliśmy od zera, to później za pomocą operatora nawiasów kwadratowych jesteśmy w stanie się odnieść do kolejnych elementów tej tablicy. I tak w dużym skrócie prezentuje się pętla for. A ja również gorąco Cię zachęcam do pobrania sobie tego kodu, modyfikacji, uruchamiania oraz do testowania różnych podejść, różnych funkcji, dzięki czemu lepiej zrozumiesz, jak działają pętle. Cały materiał do tej lekcji znajdziesz w naszym darmowym repozytorium w katalogu Theory, następnie 4 myślnik arrays and loops, w pliku 4 myślnik for of loops ts. I na tym nagraniu opowiem Ci o jeszcze jednym rodzaju pętli. Wcześniej poznałeś pętlę for, to występuje w TypeScriptie jeszcze jeden typ pętli i to jest właśnie pętla for of. Pętla ta znacznie ułatwia iterowanie, czyli przechodzenie przez elementy w tablicach. Pętla ta również ułatwia dostęp do elementów tablicy. I zobaczmy teraz, jak ona wygląda na przykładzie. Tutaj poniżej mam taki właśnie zaimplementowany przykład. Poniżej mam tutaj zadeklarowaną zmienną, która jest typu tablicowego i ma do siebie przypisaną wartość i jest to tablica, która przechowuje elementy typu string. No i poniżej mam też wykorzystanie właśnie pętli for of i wygląda to w ten sposób, że ponownie wykorzystujemy tutaj słówko kluczowe for A następnie w nawiasach musimy umieścić taką konstrukcję, czyli na początku deklarujemy sobie zmienną, znowu za pomocą słówka kluczowego const albo let, nazwa zmiennej, następnie wykorzystujemy operator of, a następnie określamy tutaj tablicę, po której będziemy iterować, czyli przez którą będziemy przechodzić. I ten zapis oznacza, że tak naprawdę dla każdego elementu z tej tablicy wykonamy taki kod. I ta pętla, jak już prawdopodobnie się domyślasz, powoduje, że na konsoli wypiszemy sobie każdy element z tej tablicy właśnie w ten sposób. I możemy teraz też to przetestować, czyli od razu przejdźmy sobie do pliku package.json, następnie odnajdźmy sobie skrypt, który powoduje uruchomienie naszego modułu. To jest t4s4 run script i zobaczymy teraz, jaki wynik otrzymamy. Ok, po chwili powinniśmy dostać wynik na konsoli. Weźmy tu sobie sekcję basic for of loop. No i dokładnie taki wynik otrzymaliśmy, jakiego się spodziewaliśmy. Czyli tak wygląda zastosowanie właśnie tej nowej pętli. Jednak dla porównania i dla przypomnienia, zobaczmy, jakby wyglądała klasyczna pętla for, właśnie która też iteruje nam po elementach. Tutaj mamy deklarację tablicy, a klasyczna pętla to jest for. Następnie musimy zadeklarować zmienną indeks, określić moment zatrzymania, opisać, w jaki sposób będziemy inkrementować tą zmienną, a następnie możemy się dobrać do wartości w tablicy za pomocą tutaj operatora nawiasów kwadratowych i indeksu. Czyli jak widzisz, jeśli chodzi o operowanie na elementach tablicy, czyli jak widzisz, operowanie na elementach w danej tablicy może być odrobinę łatwiejsze za pomocą właśnie tej nowej pętli, czyli for of. Więc tak wygląda praca z tablicami. A co jeśli w takiej pętli użylibyśmy ciągu znaków, czyli zmiennej, która przechowuje w sobie wartość typu string? To zobaczmy, jak to będzie wyglądało, bo mam dokładnie tutaj taki przykład. Na początku mam tutaj zadeklarowaną zmienną, która ma w sobie wartość hello, a następnie właśnie wykorzystuję pętlę for of, gdzie na początku deklaruję sobie zmienną, następnie opisuję, po jakiej wcześniej tablicy, ale teraz napisie będę iterował. No i teraz wypisuję sobie też każdą z wartości z tego stringa. I w tym przypadku iteruję, czyli przechodzę przez każdą literę, która się w tym napisie znajduje. I to również możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda na konsoli. Odnajdźmy sobie tylko tutaj sekcję for of with strings i za pomocą tej pętli jesteśmy też w stanie w prosty sposób przeiterować po każdym elemencie, po każdej literze z danego napisu. Zastosowań pętli może być bardzo wiele, ale mam tutaj dla Ciebie jeden przykład. Na przykład za pomocą pętli możemy zsumować liczby, które znajdują się w danej tablicy. I przykładowo mam tutaj zadeklarowaną zmienną, do której jest przypisana wartość typu tablicowego, która przechowuje jakieś liczby. Mam tutaj też zadeklarowaną wartość sumy. Zauważ, że tu jest let, czyli ta wartość sumy się będzie zmieniać w czasie.
No a następnie mam też pętlę for of, gdzie dla każdego numeru z tej listy numerów wykonuję tego typu operacje. Czyli tak naprawdę zwiększam sobie sumę o ten numer, czyli po przejściu przez wszystkie numery otrzymam tak naprawdę sumę wszystkich elementów, które znajdują się w tej tablicy. Możemy też prześledzić, jaki tutaj wynik na konsoli otrzymamy. Odnajdźmy sobie for of with numbers. No i po kolei sobie tutaj też dodaję te wartości, a sumę cząstkową, czyli po dodaniu każdej kolejnej wartości wyświetlam, czyli też widzę tutaj, w jaki sposób ta suma się zachowuje. No i to był taki bardzo prosty też przykład, jak można wykorzystać sobie tę pętlę. I to był taki mega telegraficzny skrót, jak działa pętla for of. Tutaj mega zachęcam Cię do eksperymentowania, skorzystania z tego kodu, modyfikowania go i sprawdzenia, jak działa ta pętla w praktyce. Wszystkie materiały do tych zagadnień, które tutaj poruszałem, wraz z bonusami oraz darmowym repozytorium znajdziesz w linku pod tym nagraniem i na naszej stronie jaktestowac.pl. Jeśli dalej czujesz niedosyt i chcesz dokładniej zgłębić język TypeScript, to koniecznie rzuć okiem na nasz materiał JavaScript oraz TypeScript dla testerów. Tam znacznie dokładniej i na praktycznych przykładach omawiamy te języki. A jeśli interesuje Cię automatyzacja w języku TypeScript, to koniecznie rzuć okiem na nasz kompleksowy program o profesjonalnej automatyzacji z Playwright. Jest to jedyny taki materiał w Polsce, który kompleksowo omawia zagadnienia związane z projektowaniem frameworka. Jeśli podobało Ci się to nagranie, daj mi łapkę do góry, zasubskrybuj nasz kanał, aby nie ominęły Cię nowości, które będziemy tutaj publikować. A w komentarzu daj mi proszę znać, który z poruszonych tutaj tematów najbardziej Cię zaskoczył. Tymczasem dzięki wielkie za uwagę, dzięki, że byłeś tutaj ze mną i do zobaczenia już niebawem w kolejnych nagraniach. Cześć!